Siemanko, siemanko, witajcie. Pokażę Wam dzisiaj najprostszy na świecie patent na włączenie świateł dziennych. To jest Skoda Fabia 2. Działa to również w Skodzie Roomster, bo to jest właściwie ten sam samochód. Także już pokazuję, na czym polega rzecz. Zobaczcie, autko nam pracuje, światła nam nie świecą. Podświetlenie zegarów również nie działa. Teraz co robimy? Wchodząc do samochodu, mamy tutaj jest miejsce do złapania, mamy klapeczkę, gdzie znajduje się skrzynka z bezpiecznikami, wtyczka OBD. I teraz tutaj mamy ładną kontrolkę świateł. Pyk, załączamy. I teraz uwaga, światła mijania już nam świecą. Analogicznie oczywiście świecą również światła z tyłu. Ale uwaga, nie działa nam podświetlenie zegarów. Żeby zadziałało nam podświetlenie zegarów, musimy włączyć i tak światła mijania. Światła do jazdy dziennej to nie są do końca to samo co światła mijania według producenta. Oczywiście w nowszych samochodach już to troszeczkę inaczej działa, ale patent jest bardzo prosty. Myślę, że producenci tutaj wpadli na jak najlepszy pomysł. Także polecam. Przynajmniej nie zużywa się tak szybko wyłącznik świateł mijania. Trzymajcie się, polecam łapkę w górę, jakiś subik. Będzie więcej podobnych treści. Siema.